Na zlecenie Polskiego Komitetu Olimpijskiego w latach 1964-88 powstawały kroniki olimpijskie. Zapis udziału polskich zawodników w olimpiadach, w najważniejszych sportowych spotkaniach. Spotkaniach, które czasem były bardzo radosne, a czasem uwikłane w wielką politykę. Spotkaniach dla zawodników bardzo szczęśliwych, a czasami bardzo trudnych. Zaczynamy od 1964 roku i olimpiady w Tokio. Pierwsze azjatyckie igrzyska miały za zadanie przede wszystkim pokazać nową Japonię. Japonię, która przegrała II wojnę światową i rodziła się w nowych, pokojowych warunkach. Dlatego między innymi znicz na stadionie zapalał 19-letni student, który urodził się w Hiroshimie w dniu wybuchu bomby atomowej. Do kraju kwitnącej wiśni przyjechały reprezentacje z 93 krajów świata. Przyjechało 5140 zawodników, 4457 mężczyzn i tylko 683 kobiety. Rozegrano 163 konkurencje w 21 dyscyplinach. Padło 35 rekordów świata i ponad drugie tyle rekordów olimpijskich. Dla Polaków Tokio także było wyjątkowe. Zdobyliśmy 23 medale, w tym 7 złotych. Nigdy wcześniej i nigdy później polskim zawodnikom nie udało się na jednych zawodach zdobyć tylu krążków. 23 medale dały Polsce 7. miejsce w klasyfikacji generalnej. Za Stanami Zjednoczonymi, Związkiem Radzieckim i Japonią, Włochami, Węgrami i RFN-em. Przypomnijmy sobie w takim razie, jak to wszystko przebiegało i za czyją sprawą Tokio stało się dla Polaków złote.